Witam Państwa serdecznie, witam na kanale tutaj wszystkich, którzy są spod znaku Panny. Jest mi miło, że jesteście ze mną, że tutaj oczekujecie właśnie na taki rozkład miesięczny, który dla Was będę teraz rozkładać. Będziecie mogli zobaczyć, co się dzieje w Waszym życiu, co zrobić właśnie w listopadzie, na czym się kierować, tak jak zawsze jakieś wskazówki na pewno dostaniecie. Dziękuję za wszelkie lajki, za wszelkie komentarze i również też dziękuję za subskrypcję. Coraz więcej Was dochodzi, jestem zadowolona i jeśli są jeszcze osoby, które oglądają, a mnie nie subskrybują, to zapraszam do subskrypcji, bo to pomaga rozwijać nasz kanał i wtedy mamy większe możliwości, żeby więcej takich nagrań ciekawych dla Was robić. Dobrze. Rozpocznę na początek, powiem to, co idzie w Waszą stronę, jeśli chodzi o sprawy jakieś nowe na listopad. Zobaczymy, co tutaj będzie w kartach, co idzie w Waszą stronę nowego. I tak, dla Was wszystkich spod znaku Panny tutaj widać, że na pewno nowe zadania. Macie przed sobą takie poprzeczki, czyli będziecie mieli jakieś możliwości, ktoś Wam coś zaproponuje, będziecie mogli coś robić i będziecie się na to blokować, więc tu jest pokazane, że nie blokujcie się, bo to, co będziecie realizować, będzie Wam przynosiło zamierzone cele i widać w kartach, że na pewno finanse są bardzo ważne. Dzięki tej pracy, temu, co będziecie chcieli osiągnąć, osiągniecie również bardzo dobre rezultaty, jeśli chodzi o sprawy finansowe. Widać w kartach też, że będzie to dla Was dobry miesiąc, jeśli chodzi o finanse, więc wszystko idzie w dobrym kierunku, więc nie blokujcie się na nowe jakieś, czasem może to być dorywcze zajęcie, czasem też nie zdajecie sobie sprawy, że to są Wasze takie możliwości, które trzeba by było podjąć. Zobaczymy tutaj, co idzie w Waszą stronę, co będzie nowego dla wszystkich 50+. Zobaczymy, co tutaj idzie nowego.
Na pewno tutaj wymiar sprawiedliwości, więc coś, jakąś decyzję dostaniecie, jakieś pismo z sądu, więc też widać, że dla Was to będzie dobry czas. Tu jest pokazane, że wszystko będzie się kręciło podług tego, co byście chcieli. Macie w ogóle dużo szczęścia, jeśli chodzi o ten miesiąc, bo widać też, że osoby, które rozpoczynają jakąś naukę, czegoś się uczą, ale chcą też coś osiągnąć, starają się zdobyć jakąś decyzję, to tu jest pokazane wygrana, także wygrana sprawa, wygrana decyzja i wygrane również takie możliwości, z których nie korzystacie i nie zastanawiacie się, że moglibyście wygrać, więc to takie niespodziewane jest, no i warte Waszej uwagi oczywiście. Zobaczymy teraz, co jest przed Wami ukryte dla wszystkich spod znaku Panny. Zobaczymy, co tutaj jest ukryte na ten miesiąc. Na pewno tutaj ukryte są możliwości zawodowe, więc widać w kartach, że ktoś przed Wami takie możliwości. I tu jest pokazane, że być może kobieta blokuje, czyni. Tu karty pokazują, może to być mama, może być partnerka, przyjaciółka, koleżanka, siostra, <laughs> różne osoby. Jakaś kobieta, bez względu na to, czy jesteś mężczyzną, czy kobietą spod znaku Panny, to ta kobieta widać blokuje możliwości rozwoju zawodowego. Czasami dlatego, że boi się, że to będzie pochłaniało dużo Twojej pracy, będzie związane z wyjazdami, czego nie chce akceptować. Tu jest pokazane, że trzeba to przemyśleć i pójść na kompromis w jakiś sposób, dogadać się, spróbować. Być może znajdziecie dla siebie w tym kierunku jakieś możliwe rozwiązanie. Zobaczymy teraz, co jest przed Wami ukryte, jeśli chodzi o wszystkie osoby 50+. Zobaczymy, co tutaj jest pokazane ukryte dla Was. Tutaj jest ukryte niespodziewany jakiś wyjazd. Ktoś Wam coś zaproponuje, będziecie chcieli to zrealizować. Jest to możliwe, warto po prostu podjąć taką decyzję. Jest też pokazane, że osiągniecie swój cel, także to, co zamierzacie w swoim życiu, jakieś spełnienie ambicji jest pokazane, więc warto, jak coś nowego rozpoczynacie i się wahacie, a może pójdzie, może nie pójdzie. Zawsze trzeba się nastawić, musi pójść, jak to ma nie pójść? I wtedy zawsze pójdzie. Jest też tutaj pokazane, że macie też rozwiązanie konfliktu z mężczyzną, ale co jest najważniejsze, to nie jest mężczyzna ze związku, więc Może to być nawet osoba z otoczenia, czyli idziecie gdzieś, załatwiacie coś i ktoś Wam w czymś nie pomoże, ale potem powie, przeprosi i jednak pomoże wtedy w najmniej oczekiwanym momencie, kiedy będziecie się tego spodziewać. To tak widać, jeśli chodzi tutaj o to, co jest ukryte i się objawi. Ale zobaczymy teraz Wasze osiągnięcia. Co możecie osiągnąć w listopadzie? Zobaczymy najpierw dla wszystkich osób spod znaku Panny. Jakie osiągnięcia. O, dzisiaj często ta karta tutaj mi tak sobie idzie. No tu jest pokazane, że na pewno osiągnięcia są związane w sprawach rodzinnych, czyli tu jest rodzina w połączeniu z tą kartą. Zobaczymy tu trzecią. O tak, no właśnie, żeby scalić rodzinę, żeby złączyć rodzinę, żebyście bardziej się tutaj zakotwiczyli, można powiedzieć, więc niektóre osoby z Was, które może nie są w takiej relacji, nie są zupełnie pewni swojej relacji, no to widać, że to jest do osiągnięcia i nabierzecie takiej pewności, będziecie mogli wreszcie realizować Wasze cele wspólne. Także poczujecie, że partner czy partnerka rzeczywiście jest z Wami i rzeczywiście buduje z Wami tą przyszłość. Mimo to, że jeszcze uczuciowych kart tutaj nie sprawdzam, to już uczucia są na pierwszym planie. Widocznie ten miesiąc będzie dla Was pod tym kątem bardzo ważny. Zobaczymy, co możecie osiągnąć w listopadzie dla wszystkich 50+. Zobaczymy tu osiągnięcia. No, trzeba pogonić. Tu jest pokazane mężczyznę, który na pewno jest rozrywkowy, będzie oferował <laughs> zaręczyny i nawet ślub i tak dalej. To bardzo szybko, więc tutaj karty pokazują, że zastanówcie się, bo to nie będzie dobry, dobry człowiek, dobra osoba, no chyba że będzie ich więcej, no to wtedy ta druga osoba będzie <laughs> znacznie lepszą osobą. Czasami nie wiemy, co podjąć, nie zawsze do Was wszystko będzie pasowało to, co tutaj mówimy, bo to zawsze jest taki rozkład ogólny dla wszystkich znaków zodiaku, ale na pewno też dużo będziecie mogli się dowiedzieć, jakbyście chcieli do nas napisać na stronę. I link macie pod filmem, ten adres do strony, żeby się dostać i można tam sobie zabukować i wybrać wróżbę i wtedy dowiecie się tak naprawdę, czy to jest akurat ten mężczyzna, bo być może już jest w Waszym życiu, będziecie się wahać, nie wiecie, czy podjąć decyzję, czy nie, w jaki sposób na to wpłynąć. Więc tak to tutaj jest pokazane w kartach.
jeśli o Was chodzi. Zobaczymy teraz w karcie. W kartach Tarota Kocich zobaczymy tutaj ostrzeżenia. Zobaczymy, jakie macie ostrzeżenia na ten miesiąc dla wszystkich osób spod znaku Panny. Zobaczymy te ostrzeżenia i tu jest pokazane, że dla wszystkich to należałoby zwrócić uwagę, żebyście nie słuchali osób, które mówią coś na temat waszego życia osobistego. Też widać, że zamieszanie wśród przyjaciół, więc musicie uważać, żeby nie wdać się w jakieś plotki, nieporozumienia, bez względu na to, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną. To jest bardzo ważną rzeczą. Jest też pokazane, że na pewno tutaj jest ostrzeżenie, żebyście działali samodzielnie, jeśli chodzi o sprawy zawodowe. Samodzielnie podejmowali decyzje w listopadzie. Też jest pokazane, że macie możliwość gdzieś wyjechać, ale jeszcze w listopadzie nie wyjedziecie, nie będziecie chcieli, ale na pewno to zaplanujecie. Oczywiście możecie zmienić decyzję, ale tu jest pokazane, że większość z Was zrobi właśnie w ten sposób, że odsunie tą podróż na inny jakiś tam miesiąc. Zobaczymy teraz, jakie mają ostrzeżenia wszystkie osoby 50+. Zobaczymy tutaj ostrzeżenia Wasze. I tu jest pokazane, że no, będzie takich dwóch mężczyzn. Tak jak powiedziałam, jest jeden, ale tutaj jeszcze ostrzeżenie jest, bo będzie dwóch i będziecie się zastanawiać, czy wybrać jednego, czy drugiego. Też u mężczyzn tutaj widać jakąś kobietę, która będzie bardzo chciała się wzbogacić na Was, chociaż Wy niekoniecznie musicie mieć jakieś duże pieniądze, ale ta kobieta będzie myślała, że właśnie tak jest i będzie chciała to wykorzystać, więc musicie zwrócić na to uwagę. Taka relacja nie będzie miała tutaj sensu i to jest takie ostrzeżenie, żebyście nie dali się wmanewrować, wmanipulować w coś. Kobiety muszą wybrać pomiędzy dwoma mężczyznami, a tutaj mężczyźni muszą uważać na kobietę, która po prostu będzie negatywnie działać, wykorzystywać. No, czasami tak jest, nie mamy na to wpływu. Zobaczymy teraz, co będzie w finansach u wszystkich spod znaku Panny. Jak tutaj będzie finanse, praca, jak to będzie wyglądało.
O, świetna karta. Finanse, praca dla Was wszystkich spod znaku Panny, to widać, że wszystko po trochu będziecie osiągać. Do niczego się nie spieszcie w listopadzie. Wszystko przyjdzie powoli. Będziecie działać najpierw w pojedynkę i to jest dobrze, do połowy listopada, żebyście sami podejmowali decyzję, a potem widać, że dołączy do Was druga osoba, która będzie chciała współpracować i warto. Nie zdecydujecie się jeszcze w listopadzie, będziecie się wahać, ale tu karty sugerują, że nie należałoby wahać się, należałoby podjąć taką decyzję, dlatego że to będzie dla Was korzystne. Jest pokazane, że dzięki temu osiągniecie znacznie lepszą sytuację finansową niż wcześniej, więc nie warto czekać aż do kolejnego miesiąca, tylko warto jeszcze na przykład w listopadzie podjąć takie działania. Zobaczymy, jak będzie w finansach tutaj pracy u wszystkich 50+. Zobaczymy, co tu karty nam tu pokażą. I tutaj bardzo musicie uważać, finanse, praca, jakieś osoby, bo to nie tylko jest jedna osoba, będą chciały zawładnąć, zabrać, odzyskać dla siebie, wykorzystać finansowo, więc musicie na to uważać, na takie wyzyski. Widać też w kartach, że walczcie o swoje, więc jak należy Wam się jakiś zwrot pieniędzy, czekacie na jakiś rozwój sprawy swojej, to jak najbardziej to jest pokazane, że powinniście postawić na swoim i powiedzieć, że to Wam się należy i walczyć o swoje, bo inaczej po prostu nie odzyskacie swoich należności. Tu jest pokazane, że za mało czasami podejmujecie walki, dlatego nie zyskujecie to, co powinniście zyskać już bardzo dawno. I nie widać w kartach, żebyście miały tam, czy mieli jakieś straty finansowe, jednakże uważajcie na te osoby, które chciałyby w tych relacjach być i coś wykombinować dla siebie. Ale zobaczymy teraz, co będzie w sprawach uczuciowych i w miłości, i więcej pewnie będzie informacji na ten temat. Więc zobaczymy, co będzie dla wszystkich spod znaku Panny. Jeśli chodzi o miłość, zobaczymy najpierw, co będzie w związku dla niej, potem dla niego, no i też zobaczymy, co będzie dla singli. Więc zobaczymy w związek kobieta spod znaku Panny i co tutaj będzie w jej związku.
No tu jest pokazane, że może być rozczarowana, możesz być niezadowolona z decyzji tutaj partnera, będziesz czuła się zostawiona, będziesz czuła się, że jesteś sama ze swoimi problemami. Tu nic nie będzie chciał Ci dać wsparcia żadnego, jeśli chodzi o sprawy zawodowe. Jeśli będą jakieś trudności przejściowe w pracy, to widać, że on będzie uważał, żebyś radziła sobie sama. Nie ma takiego wsparcia, chociaż nie u wszystkich Was, wiadomo, ale widać, że u kobiet tak, więc należałoby coś z tym zrobić wcześniej, żeby do takiej sytuacji na przykład nie doszło. Ale to też można zawsze zrobić taki rytuał oczyszczający i też przyciąganie jest pozytywnych zdarzeń, pozytywnych ludzi, który też taki rytuał wykonujemy, więc można na stronie sobie to zamówić i tutaj macie wtedy taką możliwość, żeby naprawić taką sytuację. Zobaczymy, co będzie w związku dla mężczyzny spod znaku panny. I tu jest pokazane, że osiągniesz swój zamierzony cel, więc jeśli z partnerką chcesz, żeby wszystko się kręciło wokół Ciebie, żebyś to Ty był osobą decyzyjną, to to jest bardzo dobry moment na to, żeby to zrealizować. W listopadzie widać, że dużo będziesz mógł osiągnąć. Ona na wiele rzeczy się zgodzi, na które w ogóle wcześniej pewnie by się nie zgodziła. Więc widać, że warto podjąć dyskusję, warto rozmawiać i na pewno też uzyskacie to, co chcecie. Więc widać, że Wasze kobiety będą pozytywnie do tego nastawione. Więc warto dla mężczyzny spod znaku panny, aby realizował wszystko, co sobie wcześniej zaplanował w związku. Zobaczymy teraz, co będzie dla singli. I zobaczymy single, najpierw kobiety. Co tutaj będzie w uczuciach. O, i mamy kartę świat, więc jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, to tutaj kobiety mają rewelację. To jest pokazane, że skończy się to rozczarowanie taką niepewnością, że nic mi nie idzie, że nie mogę spotkać kogoś, kogo bym chciała, że nie jestem pewna. I tu karty sugerują, że wreszcie pojawi się ta osoba, która rozwieje te wątpliwości, która, jak to się mówi, obetrze łzy, cierpienie się skończy. Widać w kartach, że będzie zadowolenie z tego powodu, więc ta osoba, która nowa się pojawi w Waszym życiu, to warto zaangażować się w coś więcej. No jak już się pojawi, no to wiadomo, zawsze trzeba uważać, ale jeśli jest karta świat, to tak jak mówię, to jest dla Was ogromne szczęście, jeśli chodzi o związek, więc jesteście same, jak najbardziej macie szansę na związek w listopadzie. Zobaczymy, co teraz będzie dla singli, dla mężczyzn spod znaku panny, którzy są wolni. I zobaczymy, co tutaj karty pokażą dla nich.
I tu jest pokazane, że na pewno widać, że kobiety, które spotykacie na swojej drodze, często się mylicie i tu widać, że to są kobiety materialistki, czyli kobiety, które dążą do finansów, do pieniędzy, dla siebie, dla sytuacji poprawienia swojego życia, a niekoniecznie dla uczuć. Jesteście, tutaj jest pokazane, już zmęczeni poszukiwaniem co rusz to nowych osób i tutaj widać, że znów jest poznanie nowej kobiety przed Wami i może to być taka osoba właśnie, która myśli tylko finansowo, więc warto by było po prostu zastanowić się, przemyśleć, czy warto angażować się w taką relację i zastanowić się nad tym, dlaczego tak jest, coś zmienić. Można też po prostu samodzielnie poszukać, nie czekać od losu, może nie w tym miejscu znajdujecie, a może ktoś Wam oferuje, ktoś Wam proponuje, więc starajcie się coś w tym zmienić, a wtedy na pewno natraficie na pozytywną osobę. Jednakże tutaj widać, że bardzo ciężko będziecie chcieli się zdecydować na kogoś nowego, ale taka nowa osoba rzeczywiście tu się pojawi i też może to być taka osoba niekoniecznie korzystnie nastawiona do życia, tak jak Wy. Zobaczymy teraz kartę rady dla wszystkich. Z kart Oracle zobaczymy dla wszystkich osób spod znaku Panny, co tutaj się pojawi. Na pewno tutaj jest pokazane, że to jest dobry czas, żeby połączyć się, że to jest miłości czas, aby połączyć się duchowo, emocjonalnie i miłością pełną, więc to jest czas w listopadzie dla Was, żebyście skorzystali ze spraw uczuciowych. Tu widać, że uczucie przy Was jest i warto po prostu z tego korzystać, warto dać sobie szansę, nie zostawiajcie sobie tego na taką niepewność. To już nie jest to rozczarowanie, co było kiedyś, a nie zawsze taka szansa będzie się pojawiać, więc jak już jesteście zdecydowane i chcecie jakiejś zmiany w swoim życiu, czy jesteś mężczyzną, czy kobietą, to widać, że spróbuj przemyśleć i połączyć się z daną osobą. W przypadku tutaj mężczyzn, singli, no to radziłabym przemyśleć i zastanowić się, jeszcze pomyśleć o innej osobie, ale ogólnie to widać, że powinniście się połączyć uczuciowo. Zobaczymy teraz kartę Oracle, jaką wybiorę tutaj dla Was, dla wszystkich 50+. Zobaczymy, co tu wyjdzie.
I tu jest pokazane, że to jest dla Was taki czas na miłość, na pokazanie tego uczucia wobec innych ludzi, czyli przestanie skrywania, powinniście przestać skrywać to uczucie przed światem. To jest taka wskazówka dla Was na ten miesiąc, dlatego że jeśli będziecie ukrywać cały czas to uczucie, ukrywać czy mężczyznę, czy mężczyzna ukrywa kobietę, nie znaczy to, że ma się tutaj afiszować gdzieś na portalach społecznościowych, ale po prostu, żeby ta kobieta czuła, że może z nim wreszcie gdzieś wyjść wspólnie razem. Ten mężczyzna też musi czuć, że może swobodnie razem wyjść i nie musi nigdzie się ukrywać i bronić przed tym, że ktoś może zobaczyć, dlatego że to nie będzie dobre dla tej relacji, nie będzie dobre dla tego związku i to jest tutaj pokazane, że zwróć na to uwagę w tym miesiącu, jeśli chodzi o listopad. To tyle, myślę, co mogę dla Was tutaj powiedzieć. Myślę, że rozwiałam wiele wątpliwości. Oczywiście macie dobre karty, tutaj jest karta Świat, więc też nie jest to zły czas dla Was, jest to czas dobrej produktywności, więc warto wykorzystać cały potencjał, który w sobie macie, inaczej spojrzeć na to życie. Jeśli będziecie patrzeć pozytywnie, nawet jak są negatywne myśli, warto spojrzeć pozytywnie po prostu do przodu. Jeśli myślimy negatywnie, no to tak jak mówię zawsze, że przyciągamy negatywne zdarzenia i wtedy oczekujemy na negatywne, no i negatywne są i potem się dziwimy, dlaczego ja tak mam. No bo ciągle się słyszy, bo mi się nie uda, bo ja nie umiem, bo ja to nie potrafię, bo mi to na pewno nie wyjdzie. To tak, no to właśnie wtedy tak się dzieje. Dlatego to jest bardzo ważne, żeby nastawić swój umysł na pozytywne myślenie, a też jest takie nagranie na YouTube i warto to zobaczyć i wtedy można też inaczej spojrzeć na wszelkie problemy życia codziennego. To wszystko, co mogę dla Was dzisiaj powiedzieć. Cieszę się, pozdrawiam Was serdecznie i myślę, że do usłyszenia do następnego razu.